Arłamów Business Challenge to już historia, a my zostawiamy ją w Waszych sercach. To był naprawdę wyjątkowy czas. Mieliśmy okazję słuchać inspirujących prelegentów, wcielić się w autorską grę hotelową, delektować się ceremoniami saunowymi, tańczyć przy kapitalnej muzyce, zachwycać się magicznymi występami i zagubić się troszkę w magii szachowej. I co najważniejsze, mieliśmy Was, kochani. Bardzo Wam dziękujemy za ten wyjątkowy czas. Widzimy się ponownie. Na pewno będziecie wszystko wiedzieć od nas, kiedy, co, jak i gdzie. A ja teraz zapraszam Was na podsumowanie tych fajnych, wyjątkowych chwil. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie i widzimy się następnym razem.
Feel it coming in the air. Hear the screams from everywhere. Only thing that's on my mind is who gon' run this town tonight.
We are, yeah, I said it, we are. This is Roc Nation, pledge of allegiance.